A to co, cześć, siemanko. <laughs> Znowu 200. No może ciutkie tym razem ponad z 230. Takie koki do gonienia. Wszystko to, co ma znaki. Cały lot złapany. Przywieziony. Tu jeszcze moje burasy. Się trochę ich zostało. W niedzielę przywieziony. Nie miałem kiedy wam pokazać, jak to wygląda. Gołębie z siatki. Podobno chodliwe. Puściłem 3. No z 10 minut latały, później poszły dalej. No takie różne, a moje się peszty pozostawały. Mówię, to co na znakach, to wszystko to przywiezione. Trochę jest tego, ale jeszcze siatki nie otwieram. Dupa swędzi, to już człowiek by poganiał. Ale o, niech siedzi gwardia. Niech się zapoznają jedne z drugimi. I takie, no do gonienia, zwykłe pod kij gołębie. No i będzie co ganiać teraz. No niby żywe. Zobaczymy, co to będzie. Ja tam na razie nie puszczam, ale o dziwo wszystkie są, jak wczoraj puściłem.
Dzisiaj było dwa, jeden przyszedł, a drugi zginął.
No to widzisz, no wczoraj zginęły nam. O, i tak to wygląda. Nie, tam nagrywam. Jak chcesz, to możesz się z widzami przywitać.
Co?
Z widzami się możesz przywitać. No z tymi, co oglądają to. Dobra, trzymajcie się, cześć.